Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na videotesty kropka p l, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję najnowszej wersji myszki Razer DeathAdder. Jest to Razer DeathAdder Chroma. Za taką myszkę zapłacić trzeba będzie jakieś siedemdziesiąt euro, a myszkę wyróżnia dobre wykonanie, bardzo dobre parametry techniczne i też fakt, że jest bardzo wygodna. No i takim plusem jest też nowe podświetlenie Chroma, które możemy w dużym stopniu spersonalizować. Zapraszam Was na recenzję. Na razie myszka jest jeszcze wyłączona, za chwilę ją podświetlę. Natomiast zobaczmy przy okazji kabel. Kabel mamy ponad dwumetrowy, oczywiście zakończony pozłacanym wtykiem U S B. Kabelek jest bardzo elastyczny, więc nie będzie problemu z uporządkowaniem go. Kabel ma ponad dwa metry, więc jest bardzo długi. No i zakotwiczony w myszce jest moim zdaniem bardzo dobrze. Przy okazji zobaczymy sobie też ślizgacze, które w tej myszce są, no jakby nie było, bardzo, bardzo małe. Mamy ślizgacz tylni, niewielki i dwa bardzo małe ślizgacze z przodu. Natomiast na podkładkach ta myszka zachowuje się bardzo, bardzo dobrze. Ślizg jej jest może nie perfekcyjny, ale naprawdę niezły. Do tego waga sto pięć gram tej myszki pozwala jej się szybko przemieszczać, ponieważ nie jest ciężka. Przy okazji, moi drodzy, widzicie sensor optyczny cztery G, który daje tej myszce aż dziesięć tysięcy D P I. Tak więc myślę, że te dziesięć tysięcy będzie w stanie zadowolić, e, każdego gracza. Low sensowcy mogą grać na niskim D P I, high sensowcy mają tutaj praktycznie nieograniczone pole do popisu. Chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy na dziesięć D P I, e, da się w ogóle grać. Przy okazji też inne parametry myszki są bardzo dobre, ponieważ mamy przyspieszenie na poziomie pięćdziesięciu G, no i prędkość myszki na poziomie dwustu I P S-ów, więc bardzo, bardzo przyzwoicie. No dobrze, teraz myślę, że możemy już sobie ją podświetlić. Zobaczcie to podświetlenie w pełnej okazałości. No i proszę bardzo, myszka jest już podświetlona. Przy okazji powiem Wam to nieco o jej wyglądzie i wykonaniu. Jak widzicie, mamy profilowane przyciski. Cała myszka jest wyprofilowana pod gracza praworęcznego. Myślę, że w tym momencie dobrze to widać. E, cały korpus jest lekko wygięty. Klawisze są wyprofilowane, tak żeby palce dobrze na nich leżały. Po bokach mamy elementy gumowane, z drugiej strony też i od góry myszka ma taki kształt, czyli jest typowo wyprofilowana pod gracza praworęcznego. Jest bardzo wygodna, jest to myszka duża. Jeśli interesują Was dokładne wymiary, to zapraszam na stronę Razera, tam są dokładnie podane. E, no i myszka jak najbardziej do typowego palm gripu, do fingertipa raczej ciężko, do claw gripa no jako tako też się nada, chociaż jest to typowo według mnie myszka do palm gripa, czyli takiego pełnego chwytu. Przez właśnie swoje wymiary jest naprawdę długa, jak widzicie też jest wysoka. I co tutaj jeszcze mamy, czego nie mamy? Mamy przyciski podstawowe, które pracują właśnie tak.
Wciska się je lekko, pracują dość cicho, więc pod tym względem nie mam żadnych zarzutów. Mamy dużą, fajną, gumowaną rolkę, która jest też podświetlana. Rolka chodzi z lekkim oporem. Ja akurat bardzo lubię tego typu rolki. Rolka działa jako przycisk, nie działa na boki. No i moi drodzy, w DeathAdderze nie mamy żadnego przycisku do zmiany D P I. Robimy to w programie. Później mamy logo Razera, które jest oczywiście najfajniejszą ozdobą tej myszki, podświetlane i konfigurowalne. I po boku mamy jeszcze dwa duże przyciski. Tak one pracują. Są duże, więc nie ma problemu z wciśnięciem ich i ich rozmieszczenie jest również bardzo dobrze, ponieważ zobaczcie, trzymając prosto kciuk sięgam do pierwszego, lekko odginając sięgam do tego drugiego, więc naprawdę fajnie to się sprawdza, jest fajnie rozmieszczone. No i z przycisków to by było na tyle. Moim zdaniem myszka bardzo minimalistyczna, nie ma żadnych zbędnych przycisków, typowo dla graczy, którzy nie potrzebują ich po prostu. No i przy okazji ten kształt jest bardzo fajny, myszka naprawdę świetnie leży w dłoni, jest wygodna, nawet po kilku godzinach grania nie ma z tym żadnego problemu. Teraz pokażę Wam możliwości programowe i pokażę Wam też odrobinkę testów syntetycznych i praktycznych, jak ta myszka zachowywała się w grach. W testach syntetycznych myszka DeathAdder Chroma poradziła sobie dobrze. Częstotliwość próbkowania bez problemu osiągała założone przez producenta tysiąc herców. Jeśli chodzi o precyzję sensora, w testach syntetycznych uzyskaliśmy średnią przekraczającą dziewięćdziesiąt pięć procent, co oczywiście jest przyzwoitym wynikiem. Oprogramowanie tej myszki, czyli Razer Synapse dwa zero, to prawdziwe dzieło sztuki. Dzięki temu programowi bardzo łatwo skonfigurujemy wszystkie przyciski myszki i to dla wielu profili. Możemy także dokładnie ustalić ilość D P I na każdym z kilku przełączeń. W opcji oświetleniowej będziemy mogli pobawić się podświetleniem myszki i to praktycznie do woli.
Ostatnią fajną cechą jest możliwość skalibrowania myszki pod konkretną podkładkę. Po prostu myszka wykona szybkie skanowanie powierzchni i dopasuje parametry pracy sensora do powierzchni, której używamy. No i czas na podsumowanie, moi drodzy. Myszka Razer DeathAdder Chroma to bez wątpienia sprzęt nie tani, ale bardzo dobry. Broni się bardzo wieloma zaletami. Oczywiście macie prawo sądzić, że troszeczkę dopłacamy za to ładne logo Razera, natomiast myszka naprawdę wykonana jest na poziomie i sprawdza w grach się znakomicie. Nada się i dla low sensowców, i dla high sensowców, ponieważ ten sensor pracuje dobrze, pracuje precyzyjnie i przy niskich, i przy wysokich wartościach D P I, więc pod tym względem jest naprawdę to bardzo dobry produkt. Także pod względem ergonomii wykonania, e, całego tego komfortu użytkowania, który jest bardzo, bardzo ważny, ponieważ co z tego, że myszka jest precyzyjna, że jest świetna, e, że ma jakieś dodatkowe fajne rzeczy, skoro na przykład nie leży nam w dłoni. To jest bardzo ważne. Mi tej myszki używało się bardzo dobrze, pod względem komfortu mogę wystawić jej najwyższą ocenę. No i jakość wykonania jest również dobra, ponieważ mamy tu w sumie proste materiały, plastik, taki troszeczkę chropowaty, elementy gumowane, no i tyle. Kabel oczywiście zabezpieczony, dzięki czemu jest odporny na jakieś uszkodzenia mechaniczne, więc myślę, że ta myszka ma bardzo dużo plusów. Minusem może być oczywiście dość wysoka cena jak na polskie, e, warunki finansowe, no i też troszeczkę mnie martwią te małe ślizgacze, natomiast poza tym wszystko jest w jak najlepszym porządku i ta myszka jest warta polecenia. Tak więc jeśli szukacie dobrej, naprawdę dobrze wykonanej i dobrze pracującej myszki w okolicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych, to myślę, że DeathAdder Chroma będzie całkiem dobrym wyborem. Dziękuję Wam dzisiaj za obejrzenie tej recenzji. Po więcej informacji zapraszam do pełnej recenzji na portal videotesty kropka p l. Tam tekst, zdjęcia i inne ciekawe artykuły i recenzje. Dziękuję Wam za obejrzenie tej recenzji i pozdrawiam Was. Cześć!